Dzwoń, Chica. Trzeba to...
Nie znam was.
Jesteśmy od Dexa. Chcemy gadać z Royce'em.
Hala główna, czekamy.
Przytulnie tutaj. Brakuje tylko jakichś kwiatków. Przygotowali się.
Jak na fabrykę z żarciem, to niezłe zabezpieczenia.
Rozpakowali skradziony konwój. Pewnie czuli się jak w sklepie z zabawkami.
Mina przeciwpiechotno-odłamkowa o działaniu kierunkowym. Świetnie.
Subtelne.
Bydło do windy!
Tylko nas straszą. Mhm. Tylko spokojnie, Vi. Pamiętaj, że jesteśmy na ich terenie.
Czego chcecie?
Myślałam, że będę rozmawiać z Royce'em.
Royce jest zajęty. Mów, czego chcesz.
Przychodzę po bota. Model MT-0D12. Flathead.
No, co z nim?
Brick wziął za niego kasę, a ja mam go odebrać. Jak trzeba, to załatwię to z Royce'em.
Będziesz gadać ze mną. Jestem Dum Dum. Na kanapę.
Ty też siadaj.
Postoję.
Posadź dupę na tej jebanej kanapie, to takie trudne?
Zmuś mnie.
Zaraz to zrobię. Posadź dupę jebańcu albo ci ją odstrzelę.
Kurwa, Jackie, co jest?
Nie podoba mi się jego ton. Poza tym siedząc jesteśmy tu wystawieni jak na strzelnicy.
Posadź dupę jebańcu albo ci ją odstrzelę.
Jak tak bardzo chce, to niech ma.
To się kurwa źle skończy.
I co kurwa, dało się? Musicie wyluzować. Sztachnij się.
Co to jest?
Skif. Mocna rzecz.
Czyściutki, zobaczysz, świetna sprawa. No, śmiało. Robi, co? No, to teraz możemy pogadać. No i jest. Flathead model MT-0D12.
A Militech nie będzie go szukał?
Jebać ich, teraz mogą nam naskoczyć. Flathead ma starte numery seryjne i zdjęte blokady uprawnień po stronie softu. Jak jest twój, to jest twój.
Chcę go zobaczyć.
Spoko. Pancerz z kamuflażem termooptycznym. Pełna imersja kognitywna przy użyciu kontrolera Raven. Prototypowe siłowniki. Mieszanka tytanu, wanadu i kewlaru. Patrz na to. Łączysz się z nim na pełnym sprzęgu. Więc jak pająk chodzi po ścianie albo łazi do góry nogami.
Rozumiem, można się pożygać.
No to jak? Bierzecie?
Bierzemy.
No i elegancko. A kasa?
Brick już dostał kasę.
Brick już dostał kasę. A widzisz gdzieś tutaj Bricka? Bo ja nie.
Co jest? Mam płacić dwa razy za to samo?
A kim kurwa jesteś, żeby dyktować warunki? Jak powiem, że zapłacisz dwa razy, to zapłacisz dwa razy. Jak chcesz Flatheada, to najpierw pokaż pieniądze.
Spokojnie, dogadamy się.
Wyciągasz kasę, tak bez mrugnięcia okiem.
Bierzesz czy nie? Nie mam całego dnia.
Coś mi tu śmierdzi. Zapomniałaś chyba powiedzieć, dla kogo pracujesz.
Przysłał mnie Dexter DeShawn.
Dexter DeShawn. Facet, który wystawił pół Pacyfiki. To on jeszcze żyje?
Żyje i ma się dobrze. Przesyła pozdrowienia.
Teraz zastanowisz się nad moją ofertą.
No.
Bum.
Dalej, frajerzy!
Tu jest paskuda!
No chodź! A! Dalej, bij! Ładuj, skurwieli! Giń, kurwa! Chodź, pata, no chodź! O! Mierda! Odcięło nas. Bierzmy sprzęt. Potrzebujemy bota i kontrolera do sterowania. Musimy znaleźć sposób, żeby się stąd wydostać.
Jest wszystko. Bot i kontroler do sterowania.
Świetnie. Ruszajmy. Mam już dość tego miejsca. Im szybciej się stąd zawiniemy, tym lepiej. Mój Boże, ale tu wali stęchłym żarciem.
To z taśmy produkcyjnej, a myślałam, że lubisz mięso.
Gdyby tylko była inna droga. Działa. Idziemy. Vamonos!
No dalej, pokaż się!
Monitorują ten teren, uważaj.
Słyszę cię cały czas!
Proszę państwa! Chodźcie, kaurale, się nie pęka!
To tylko śmierć! Menda w polu widzenia!
Jedziemy z nimi, dzika! To chyba wszyscy.
Tu jest paskuda, kurwa! Jeden dobry strzał i po robocie!
Nie ma miękkiej grywi!
No to teraz wszystko jasne.
No to jazda!
Rzuć jej coś!
Dobre to było!
Myślałem, że przynajmniej dziś będzie. Zapierdalamy, dawaj do mnie!
To nie czas na strach!
Wystarczy ją!
Masz, kurwa, pamiątkę!
Bokiem będzie łatwiej!
Dobry strzał! I posprzątane.
O, zaczyna się! Uwaga, kamery. Jeden dobry strzał i...
Uważaj. Będzie rzeź.
Ja się nią zajmę!
Uważaj na siebie, damy radę!
Ogarnijcie się, padacie jak zje... Teraz zobaczysz!
Uważaj, wykryją nas.
Wiem, że tu jesteś! Patrzcie, gdzie się schowała!
Już niedaleko, Chica. Jesteśmy blisko wyjścia.
Jestem przyszpilony!
Ty wiesz, z kim zadzierasz?
Lecę do ciebie!
I to ja rozumiem! Mam już dość tego miejsca i szybciej się stąd Dalej, Vi. Wychodzimy. Ech, Militech. Te ich drony są wszędzie. Dalej, za bramę. Potem pogadamy. Suka.
Nie spodziewałaś się mnie tutaj, co? Podoba mi się twój styl. Może będziesz częściej dla mnie pracować, co?
Kto wie, być może.
Do następnego razu. O ile taki będzie. Zabezpieczyć teren!
Zwijamy się, Chica.
Ja pierdolę. Wyszliśmy z tego w jednym kawałku.
Dobra robota, Jackie. Dzięki.
Ha, i wzajemnie. Co cię tak wzięło na podziękowania?
Tworzymy zgrany duet. Chciałabym, żebyś wiedział, że dobrze mi się z tobą pracuje.
Mi z tobą też. Serio. Daj znać Dexowi, że mamy Flatheada. A potem <laughs> opijemy to w Afterlife. <laughs> Do zobaczenia.
Panna V, masz dla mnie wieści.
Mam Flatheada.
I jak były z tym kłopoty? I co z militarem?
Oczywiście, że były kłopoty. Royce miał w dupie to, że się dogadałeś z Brickiem.
Jak go przekonałaś? Użyłaś tej korporacyjnej suki.
Dogadałyśmy się ze Stout.
No proszę.
Dała mi chip z kasą dla Maelstromu.
Czyli zapłaciłaś za Flatheada korporacyjnymi pieniędzmi.
Nie, pomyślałam, że ta kasa przyda mi się na inne wydatki. A robota po prostu zabrałam.
Tak po prostu?
Przemocą.
Masz jaja, panno V.
Wszystko już załatwione, jesteśmy gotowi. Co teraz?
Teraz pora zabrać się za to, do czego was wynająłem. Zgarnięcie biochipu. Szczegóły omówimy w Afterlife. Czekam.
Dobra, niedługo tam będę.
Do zobaczenia, panno V.